Hejka, jest godzina ósma piętnaście i o tej godzinie zazwyczaj mamy śniadanie. Znajduję się w budynku, który nazywa się Creative Art i ten pokój to jest takie przysłowiowe moje biuro. Przyszedłem tutaj naładować swoje powerbanki i baterie do aparatów, ponieważ jest jedna rzecz, która wyróżnia ten camp strasznie. Mianowicie nie ma w kabinach prądu i nie ma też Wi-Fi, więc jeżeli zamierzacie przyjechać na camp, to taki powerbank jest rzeczą niezbędną i strasznie ułatwia życie. Mamy godzinę dziewiątą trzydzieści, więc zaraz będę się zbierał na siłownię. Właśnie kończę trening i po będę szedł wziąć szybki prysznic i zabieram się za nagrywanie ujęć z drona. Dzisiaj mamy Gibson Weekend, czyli przyjechali rodzice. Więcej troszkę jest pracy, ale i tak jest spoko. Ja już po prysznicu, mam jakieś pięćdziesiąt minut na nagranie ujęć z drona. Będziemy latać, nagrywać dzisiaj boisko do koszykówki. Pogoda mi lekko pokrzyżowała plany, bo zaczęło padać, ale mam kilka ujęć. Wracam do Creative Artu, a potem na, na lunch. Mamy trzynastą pięćdziesiąt i od godziny nagrywam wywiady dla Creative Artu. Jest to miejsce, które zrzesza osoby odpowiedzialne za becketowskie social media. No i tyle. Zobaczcie, jak wyszło.
Hello, my name is George Walton. I am the Graphics Arts Director at Camp Becket this summer. I cover all the lessons from graphics, comic books to printmaking, and we do a whole range of activities over the three classes.
We teach here allows the kids to express themselves in different ways.
Znajduję się właśnie przed budynkiem Creative Artu. Jest godzina piętnasta trzydzieści pięć, więc za jakieś pięć minut zacznę swoją lekcję.
Mamy dzisiaj troszkę inne zajęcia niż zwykle, ponieważ przyjechali rodzice i zamiast przygotowywać wywiadów, gramy w grę. Właśnie skończyłem lekcję, jest godzina jakaś siedemnasta. Idę się szybko przebrać i pobiegać, zrobię sobie jedno kółko wokół jeziora. Jestem już na szlaku. Trasa wokół jeziora ma około dwa i pół do trzech kilometry, a w głębi lasu można spotkać dzikie zwierzęta. Znajduję się właśnie po drugiej stronie jeziora, dokładnie naprzeciw waterfrontu. I jest tak ładne słońce, że wyciągam drona i spróbuję nagrać jakieś fajowe ujęcie. Jest czadowo. Nagrałem właśnie jedną sekwencję, dron do mnie wraca. Pogoda jest przepiękna. Jest jakaś dwudziesta, właśnie się umyłem. Idę teraz do Creative Artu montować filmiki, więc czeka mnie ciężka noc. Właśnie skończyłem montować filmik. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do zobaczenia. Cześć!